Dzień dobry. Dzień dobry, cześć i czołem. Cokolwiek ja tutaj z siebie wytuszę, to to i tak będzie króciutki film. Taki informacyjny. Yy, w połowie września, w weekend, szykuje się takie spotkanie w miejscowości... O właśnie, zapomniałem. Koźle, Koza, Kozy, Kozy, chyba miejscowość Kozy. Pod Bielsko-Białą, dosłownie obok miasta Bielsko-Biała. Wszystkie linki w opisie filmu znajdziecie, a ja chciałem serdecznie zaprosić, kto miałby ochotę wziąć udział w takim spotkaniu, bo to jest pierwsze takie spotkanie, więc ja też nie wiem, czy na pewno, ale moje odczucie jest takie, że to już nie jest to, co ja spotykałem tam pod Ślężą, gdzie spotykaliśmy się na Harmonii Kosmosu. I tak się zastanawiałem, po co to wszystko tam? Co to ma wspólnego ze świadomością? Tak? Te kolejne programy. A tutaj wydaje mi się, jest naprawdę piętro wyżej. Będą jakieś tam wykłady, a potem też dyskusje. Ja też tam będę miał wykład, ale ale wydaje mi się, że wiecie co, naprawdę chyba najbardziej w tym wszystkim chodzi o to, żeby raz na jakiś czas się spotkać na żywo z podobnymi ludźmi, wymienić swoje poglądy, wymienić swoje postrzeganie świata, bo to nie jest tak do cholery, że jest jakiś jeden wzór, za którym teraz będziemy podążać. Świadomość, jedność, tu i teraz, świadome oddychanie. To wszystko tylko kolejne iluzje. Wystarczy być, ale w tej grze, w której wystarczy być, bo gra cały czas się toczy i jakby nie ma z niej wyjścia. Jest to, co jest. Wszystko jest iluzją, a jednocześnie nią nie jest. I to właśnie zależy od punktu widzenia, czyli rodzaju świadomości. Bo jeśli ten twój awatar, o ten mój, jest świadom, że jest tu świadomym obserwatorem, to on staje się graczem.
A jeżeli traci świadomość, za bardzo w tą grę, wiecie, wszedł się, wczuł w nią jak w film, to on się już staje elementem gry. I to jest właśnie ta diametralna różnica. Czy graczem jesteś, stajesz się, bywasz, czy wciąż tylko elementem gry. Dobra, i miałem się nie rozgadywać, a to już trzy i pół minuty, więc ja zamieszczam wszystkie linki. To jest połowa sierpnia, bo nie pamiętam teraz, czternasty weekend bądź razie. Nie sierpnia, przepraszam, września, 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 połowa września, weekend Bielsko-Biała, tuż obok. I wszystkie linki zamieszczę, także te, ja nie jestem organizatorem, więc tam w linku też będzie, do kogo ewentualnie zgłaszać się z pytaniami. No ale w razie jak ktoś zadzwoni do mnie, no to ja też coś odpowiem. Bez przesady coś tam wiem. Jakby co, to do zobaczenia za dwa miesiące. Cześć.